Hello, church.
Dzień dobry, Kościele.
Nice to see you here.
Miło was tutaj widzieć.
So, yeah, as you've heard, we have a last episode of our series today.
Tak jak słyszeliście, dzisiaj ostatni odcinek naszej serii.
Last but not least.
Ostatni, ale wcale nie najgorszy.
So, today we're going to talk about faith.
I dzisiaj będziemy mówić o wierze.
But I want to talk to you about specifically one aspect of faith, which I found really important.
Ale ja chciałbym się skupić na jednym aspekcie wiary, który według mnie jest niezmiernie ważny.
And before we start, let's just have a quick reminder of what faith is, what value it has for us and for God.
Ale zanim zaczniemy, przypomnijmy sobie szybko, czym jest wiara, co ona dla nas znaczy.
And of course, we're going to remind ourselves from the Bible.
I oczywiście zwrócimy się z tym do Biblii.
So I'm going to read to you Hebrews chapter 11, verse 1 and 6.
Więc przeczytamy z Hebrajczyków z 11 rozdziału, z wersetu 1 i 11.
So faith shows the reality of what we hope for. It's the evidence of things we cannot see.
Więc w pierwszym wersecie jest napisane, że wiara jest pewnością tego, czego nie widzimy, jest przeświadczeniem o tym, czego się spodziewamy.
And later in verse 6, we read that it's impossible to please God without faith, and anyone who wants to come to him must believe that God exists and that he rewards those who seek him sincerely.
A dalej w szóstym wersecie czytamy, że bez wiary nie można podobać się Bogu. I każdy, kto do Niego przychodzi, musi wierzyć, że On istnieje i nagradza tych, którzy Go szukają.
So what can we understand from these verses?
I co możemy z tych wersetów zrozumieć?
First, I think faith shows us where we put our trust in.
Po pierwsze, wydaje mi się, że wiara pokazuje nam, w czym pokładamy nasze zaufanie.
A great question Yesa asked you last Sunday when he was preaching about grace.
I tydzień temu Jesa, kiedy głosił na temat łaski, zadał nam wspaniałe pytanie.
Where do you put your trust in?
W czym pokładasz swoją ufność?
And I think this is really great question, and actually faith shows us and reveals it to us where do we put our trust.
Ja myślę, że to pytanie jest naprawdę dobre i wiara pokazuje nam, gdzie jest nasze zaufanie.
But moreover, faith also working like a proof that God exists.
Ale ponadto wiara również działa jako dowód tego, że Bóg istnieje.
Because we read that it's a proof of things that we didn't see.
Bo czytamy o tym, że jest dowodem tego, czego nie widzimy.
And we probably didn't see God face to face. Maybe some of you do, but I don't.
Prawdopodobnie nie widzieliśmy Boga twarzą w twarz. Może ktoś z was widział, ale ja nie.
But this confidence in my heart that I, and faith that I have and faith that I see in each one of you, it's actually what's making God alive in universe.
Ale ta pewność, którą ja mam w sercu, ta wiara, którą ja mam i wiara, którą widzę w każdym z was, sprawia, że Bóg jest obecny tutaj z nami i we wszechświecie.
And what we read in verse 6 is that it's impossible to please God without faith.
I to, co przeczytaliśmy w szóstym wersecie, nie można się podobać Bogu bez wiary.
I want you to just think for a moment how much joy God experiences when He actually watches us living life of faith. Then we sometimes struggle, but still we keep hold to His promises.
Chciałbym, żebyśmy przez chwilę pomyśleli o tym, jak wielką radość Bóg odczuwa, kiedy widzi nasze życie w wierze. Nawet jeżeli czasami się zmagamy, ale jednocześnie trzymamy się ciągle Jego obietnic.
And this is really important. I just want you to underline that it's really important to understand that God really enjoys to see us living life of faith.
I ja chcę, żebyście sobie to zapamiętali, to jest niezmiernie ważne. Jeśli robicie notatki, podkreślcie to sobie. Bóg cieszy się, widząc naszą wiarę.
But there is also another side of faith.
Ale jest też inna strona wiary.
I have to tell you the truth.
Muszę powiedzieć wam prawdę.
Living a life of faith always comes with some level of discomfort and at some cost.
Życie wiary zawsze przychodzi z pewnym poczuciem niewygody i z pewnym kosztem, który trzeba ponieść.
I believe each one of us has some struggles in our lives where we just have doubts or we just ask questions, why is this happening?
Myślę, że każdy z nas ma w życiu takie rzeczy, w których, czy momenty, w których wątpimy, w których zadajemy pytania.
And today I want to talk to you about perseverance in our faith.
I ja dzisiaj chciałbym powiedzieć na temat wytrwałości w naszej wierze.
Because I believe that actually perseverance is what helping us go through the hard times and actually grow our faith.
Bo wierzę, że wytrwałość jest tym, co pomaga nam przejść przez trudności i wzrastać w wierze.
So to best put it to demonstration, let's just turn to the Bible.
A więc, żeby lepiej to zademonstrować, zwróćmy się do Biblii.
And I will just tell you the story from Matthew chapter 15.
I chciałbym opowiedzieć wam historię z Ewangelii Mateusza z 15 rozdziału.
It's a story about faith of Gentile woman.
I to jest historia wiary Kanaanejki, kobiety, która była poganką.
So just imagine the context. Jesus and his disciples went outside of Jewish area just to escape the crowds.
Wyobraźcie sobie tą sytuację. Jezus i jego uczniowie chcieli uciec od tłumów, dlatego udali się do Tyru i Sydonu.
And they met this woman, and she is crying out for Jesus, calling him the Son of David.
I spotkali tę kobietę, która wołała do Jezusa, nazywając go synu Dawida.
And she was in desperation and was asking for help because she has a daughter who were possessed by a demon.
I ona była zdesperowana, ponieważ jej córka była opętana przez demona.
But what surprisingly, Jesus didn't answer to her call.
Ale co ciekawe, Jezus w ogóle nie zareagował na jej wołanie.
There was silence, no answer.
Była cisza, żadnej odpowiedzi.
So this woman again asked, begging once again and once again for Jesus to help her daughter.
Dlatego ta kobieta po raz kolejny zaczęła wołać i błagać Jezusa o pomoc.
And now disciples just started to feel distracted, and they asked Jesus, just send her away because we are not here just to help this woman.
I uczniowie zaczynają się denerwować, to ona powoduje zamieszanie, mówią, weź ją odeślij, bo nie jesteśmy tu dla niej.
So Jesus replied to this woman that I was lost only to the lost sheep of Israel, and right now it's not my time to perform miracles for other people.
I wtedy Jezus zwrócił się do niej i powiedział, ja zostałem posłany do zgubionych owiec Izraela i teraz to nie jest mój czas, żeby tobie pomóc.
So this woman bowed down before him, started to worship and asking for help.
Ale ta kobieta ukłoniła się, uklękła przed nim i zaczęła go uwielbiać i prosić ciągle o pomoc.
And Jesus replied to her that it's not good to take food from children and give it to other children when you know that your children are hungry.
I on wtedy powiedział do niej, niedobrze jest zabierać jedzenie dzieciom i dawać je innym, wiedząc, że te dzieci są głodne.
And what's really amazing is that this woman agrees to this, but she continues that even though children eat at the master's table, some crumbs will fall from the table and puppies will eat it.
Ale ona nie poddaje się, w ogóle nie jest tym zniechęcona i mówi, że tak, owszem, dzieci jedzą przy stole, ale nawet jeśli one tam jedzą, to okruchy, które spadają ze stołu, mogą służyć za pożywienie szczeniętom.
So Jesus looked at this woman, and I believe that at this moment his heart was moved, and he said, "Woman, your faith is great and your request is granted." And immediately her daughter was healed.
I w tym momencie Jezus spojrzał na nią i on był poruszony jej wiarą. Powiedział, kobieto, twoja wiara dała ci odpowiedź. I natychmiast jej córka została uwolniona.
So who of you want to get rid of your struggles right now?
Kto z was chce pozbyć się wszystkich swoich zmagań teraz, w tym momencie?
Cool.
Super.
But you have to have something to get rid of them.
Ale musisz mieć coś, żeby móc się ich pozbyć.
And I believe perseverance helped us in this question.
I to właśnie wytrwałość jest tym, co nam pomaga.
I believe perseverance is something that shows us how mature we are as believers.
Ja myślę, że wytrwałość jest tym, co pomaga nam zobaczyć, jak jesteśmy dojrzali jako wierzący.
And looking at the story about this Gentile woman, what we can learn from her.
I patrząc na historię tej kobiety, czego możemy się od niej nauczyć?
So first of all, she is still crying out when she faced silence and ignorance.
Po pierwsze, ona ciągle wołała, nawet kiedy spotkała ją tylko cisza i ignorancja.
Moreover, she didn't allow anything to stand between her and Jesus.
Ponadto nie pozwoliła, żeby cokolwiek stanęło pomiędzy nią a Jezusem.
And I'm talking about both disciples and her feelings and emotions.
I ja mówię tutaj zarówno o uczniach, jak i o jej uczuciach, emocjach.
Because I think when she faced this ignorance and that Jesus replied not to her call, but he tried to her to understand that it's not the right moment, she has all the right to take an offense, just be angry or mad or frustrated.
Dlatego, że kiedy Jezus jej mówi, że to nie jest jej czas, że to nie jest dla niej, to ona mogła się w tym momencie obrazić i poczuć w ogóle potraktowana źle i odejść.
And what we see in this woman, that she decided to humble herself, no matter what the obstacle is, she just wanted to do something to show that she's convinced that Jesus can help her.
Ale ona w tym wszystkim zdecydowała, była gotowa uniżyć się i pozwolić, żeby Jezus mógł odpowiedzieć na jej wołanie.
And this is something which what I called stretching of our faith.
I to jest coś, co ja nazywam rozciąganiem naszej wiary.
I believe sooner or later, every one of us will face a moment where we should decide whether we just be stuck in the moment and live in our fears or doubts,
I ja myślę, że w życiu każdego z nas przychodzi taka chwila, kiedy musimy zdecydować, czy będziemy tkwić w tej chwili, będziemy tkwić w naszych lękach i w naszych obawach,
or we want to grow and we want to stretch our faith.
czy zdecydujemy się, że chcemy rosnąć i będziemy gotowi poszerzać naszą wiarę, rozciągać naszą wiarę.
And I want to also tell you that stretching this faith, it's not something about big or significant or something that's impossible.
I chcę wam też powiedzieć, że rozciąganie naszej wiary to wcale nie znaczy, że to musi być coś ogromnego, coś wielkiego i coś takiego niesamowitego.
I can also prove you by reading the Bible verse.
I udowodnię wam to również, wskazując fragment w Biblii.
So it's written in Luke chapter 16, verse 10.
I przeczytajmy z Łukasza z 16 rozdziału 10 werset.
If you are faithful in little things, you will be faithful in large ones. But if you are dishonest in little things, you won't be honest with greater responsibilities.
Jeśli jesteś wierny w małym, będziesz również wierny w dużym. Ale jeżeli nie potrafisz dochować wierności w małych rzeczach, to nie będziesz też wierny w takich odpowiedzialnościach, które są znaczące.
So what I want to say to you by reading this verse,
Co chcę wam powiedzieć, czytając ten fragment?
that actually stretching your faith and doing something that can allow you to grow in relationship with God
Rozciąganie twojej wiary i robienie czegoś, co pozwala nam wzrastać w relacji z Bogiem,
is, the secret is hidden in small things which you do faithfully.
to sekret tego jest w drobnych, niewielkich rzeczach, w których my dochowujemy wierności.
Something like reading your Bible before you go to sleep.
Na przykład czytanie Biblii, zanim pójdziemy spać.
Or maybe it's just overcoming that fear that you just pump knocking in your head, but you know that it's not from God.
Albo przezwyciężenie tego strachu, który ciągle cię męczy, ale ty wiesz, że to jest coś, co nie pochodzi od Boga.
Or maybe it just show kindness when you have the right to take offense or being rude.
Albo może kiedy okażesz przychylność, wtedy kiedy masz wszelkie prawo obrazić się, czy nawet zezłościć.
Yeah, it's a small thing, but the amount of choices where we decide to be faithful in small things actually grow to a bigger faith
Ale duża ilość drobnych rzeczy, w których pozostajemy wierni, sprawia, że nasza wiara zaczyna rosnąć.
that also transcends that we see that not only our life is changing, but life of people around us are changing.
Ale będziemy też mogli zobaczyć, że nie tylko nasze życie się zmienia, ale też życie ludzi, którzy są wokół nas.
So what I want you to remember from this message that I have,
I to, co chciałbym, żebyście zapamiętali z tego przesłania.
only 2 points.
Tylko dwa punkty.
The first one is that God really enjoys see us living a life of faith when even sometimes struggle, but we choose to believe in Him and we choose to do right thing.
Pierwszy to to, że Bóg ma ogromną radość w tym, że my żyjemy życiem wiary. Nawet jeżeli się czasem zmagamy, ale decydujemy się zaufać Mu i wytrwać.
And second point
I drugi punkt
is that even though sometimes we struggle and maybe we need to do something difficult for us,
to nawet jeżeli czasami się zmagamy i musimy zrobić coś dla nas trudnego,
stretching faith is what really can help us handle these hard times.
to rozciąganie wiary jest właśnie tym, co pomoże nam poradzić sobie z tymi trudnościami.
And let's take a path of perseverance than just giving up.
Dlatego zdecydujmy wybrać wytrwałość i nie poddawajmy się.
And now I want to invite Mike, so he will develop kind of more this idea of stretching faith.
I teraz chciałbym zaprosić Majka, który powie nam trochę więcej na temat rozciągania naszej wiary.
Thank you, Nikita. So faith.
The assurance of things hoped for, the evidence or conviction of things not seen.
Zatem wiara, pewność tego, czego nie widzimy, przeświadczenie o tym, czego się spodziewamy.
So how do we stretch it?
Więc jak ją rozciągać?
Well, I was going to start with the example of Martha in John 11,
Więc chciałem rozpocząć od przykładu Marty z Ewangelii Jana 11.
but our amazing pastor Josiah covered that really well 2 months ago.
Ale nasz wspaniały pastor Josiah doskonale o tym mówił 2 miesiące temu.
So if you missed it, you can hop onto the KDM Krakow YouTube channel and fire up the KDM Live from June 27th.
Dlatego jeżeli przypadkiem tego nie słyszeliście, zapraszamy na nasz kanał YouTube i możecie sobie odpalić kazanie z 27 czerwca.
Those of you watching online in the future, you're already halfway there.
Wy, którzy oglądacie nas online, już jesteście w połowie drogi.
All right, but just to summarize, Martha definitely has faith in this story.
Ale podsumuję to. Marta w tej historii na pewno miała wiarę.
She is assured of the thing that she hopes for, namely that her brother will rise again.
Ona miała pewność rzeczy, których się spodziewała, czyli to, że jej brat zmartwychwstanie.
But her faith is a little bit passive and distant.
Ale jej wiara była trochę pasywna, taka odległa.
She's looking forward to the ultimate victory of God, which is important.
Ona oczekiwała tego ostatecznego zwycięstwa Boga, co jest oczywiście niezmiernie ważne.
But Jesus shows her by raising her brother from the dead right in front of her very eyes that he wants to work miracles in the here and now.
Ale Jezus pokazał jej, wskrzeszając z martwych jej brata na jej oczach w tym momencie, że On chce czynić cuda tu i teraz.
And sometimes, like Martha, we might need a reminder that faith is not something we hold on to for the hope of some blessing after we struggle through the world on our own strength.
I czasami my jak Marta potrzebujemy przypomnienia, że wiara to nie jest to, że będziemy się trzymać pewnych rzeczy, które się wydarzą, jeżeli przeżyjemy, przetrwamy o własnych siłach ten cały świat.
Faith, similarly, is not a last resort we turn to in times of desperation.
I wiara nie jest też ostatnim źródłem ratunku, kiedy już jesteśmy tak zdesperowani, że nie mamy gdzie się zwrócić, to wtedy sięgamy po wiarę.
In other words, faith is not an in case of emergency break glass kind of thing.
Wiecie, wiara to nie jest takie zbij szkiełko w razie wypadku, tak?
There should be no glass.
Tam nie powinno być szkiełka.
Just like Nikita was saying, faith is a tool for every day in every situation.
Bo tak jak mówił Nikita, wiara jest narzędziem dla każdego i na każdy dzień.
And to really fully appreciate that, we might need to shift our perspective a little bit.
I żeby naprawdę móc to docenić, to musimy trochę zmienić naszą perspektywę.
So let's talk about Peter.
Więc porozmawiajmy o Piotrze.
A lot of people know, including many non-Christians, that Jesus walked on water.
Wielu ludzi, nawet niechrześcijanie, wiedzą, że Jezus chodził po wodzie.
But we sometimes forget about Peter, so today we're not going to do that.
Ale czasami zapominamy o Piotrze, więc dziś tego nie zrobimy.
Turn with me to Matthew 14, towards the end of the chapter.
Otwórzmy Mateusza 14, końcówkę tego rozdziału.
In this passage, Jesus is walking on water and the disciples are in a boat, and Jesus has just called out to them.
I w tym fragmencie Jezus chodzi po wodzie, uczniowie są w łodzi, a Jezus zmierza w ich kierunku.
And starting from verse 28, we read,
I od 28 wersetu czytamy tak.
"And Peter answered him, 'Lord, if it is you, command me to come to you on the water.'
Piotr powiedział: Panie, jeśli to Ty, to powiedz, żebym do Ciebie przyszedł.
He said, 'Come.' So Peter got out of the boat and walked on the water and came to Jesus."
Jezus powiedział: przyjdź, więc Piotr wyszedł z łodzi, zaczął iść w kierunku Jezusa i chodził po wodzie.
Let's stop here for a second.
I zatrzymajmy się tu na chwilę.
Jesus is walking on water,
Jezus chodzi po wodzie.
something that, as far as I know, had never been done before.
Coś, co przynajmniej ja nie słyszałem, żeby kiedykolwiek wcześniej się wydarzyło.
Something that he's doing, I guess, because he's God and he can.
Coś, co Jezus robi, no bo jest Bogiem, więc pewnie może.
Maybe it was the fastest way to get to the disciples since they took the boat.
Może to był najszybszy sposób dotarcia do uczniów, bo oni popłynęli łódką.
And then Peter up and decides, well, I'm going to do it too.
A Piotr mówi: dobra, to ja też to zrobię.
I don't know about y'all, but the first time I heard this story, my reaction was, who does this guy think he is? How about we simmer down for a second, huh?
Nie wiem jak wy, ale kiedy ja pierwszy raz usłyszałam tę historię, to pomyślałam, zaraz, zaraz, za chwileczkę, ale kim on myśli, że jest? Momencik.
Right, but anyway, as I've matured in my own faith, I realize that this kind of boldness and trust is exactly what God wants from us.
Ale kiedy zacząłem dojrzewać w wierze, zdałem sobie sprawę z tego, że taki rodzaj odwagi i śmiałości to jest coś, czego Bóg od nas oczekuje.
And this is what Nikita was talking about with Hebrews 11:6.
I to jest to, o czym mówił Nikita, kiedy przytaczał fragment z Hebrajczyków 11:6.
And it's also the shift in perspective I was talking about a second ago.
I jest to też ta zmiana perspektywy, o której chwilę wcześniej mówiłem.
So let me explain what I mean.
Pozwólcie, że wyjaśnię, o co mi chodzi.
Peter did not need to walk on water.
Piotr nie potrzebował chodzić po wodzie.
No one was dead, no one was dying, no one was going to die. This was not an emergency.
Nikt nie umarł, nikt nie umierał i nikt nie miał zamiaru umrzeć. To nie był jakiś nagły wypadek, nie trzeba było tego robić.
Peter simply wanted to be with Jesus right at that moment,
Piotr po prostu w tym momencie chciał być z Jezusem.
and Jesus was walking on water, so Peter went to him.
Jezus chodził po wodzie, więc Piotr poszedł do Niego.
In other words, Peter wanted to be closer to Jesus despite some obstacle in the way.
Innymi słowy, Piotr chciał być blisko Jezusa pomimo przeszkód, które były po drodze.
And Jesus wanted that too, and so a miracle happened.
Jezus również tego pragnął, dlatego miał miejsce cud.
But let's think for a second about this miracle.
Ale pomyślmy przez chwilę o tym cudzie.
Peter was a fisherman.
Piotr był rybakiem.
Oh no.
Mikrofon mi się skończył.
You know, if anybody's going to know how water works,
Zatem jeżeli ktokolwiek miałby wiedzieć o tym, jak działa woda,
it would be a fisherman, Peter.
to na pewno byłby to rybak, Piotr.
But despite everything he knew, despite all of his life experiences and his knowledge that walking on water was impossible,
Ale pomimo wszystkiego, co wiedział, pomimo swojego życiowego doświadczenia, swojej wiedzy, tego, że chodzenie po wodzie jest niemożliwe,
Peter's faith gave him the assurance that the thing that he hoped for, that he could be closer to Jesus, would be possible.
Wiara Piotra dała mu pewność tego, czego się spodziewał, że jeżeli przyjdzie blisko Jezusa, to będzie to możliwe.
And so, fixing his eyes on the Lord, he walked on the water to him.
Dlatego skupiając swój wzrok na Panu, zaczął do Niego iść po wodzie.
But then he looked at something else.
Ale potem spojrzał na coś innego.
So, starting from verse 30, we read,
I zaczynając od 30 wersetu czytamy.
"But when he saw the wind, he was afraid, and beginning to sink, he cried out, 'Lord, save me.'
Ale kiedy zobaczył wiatr i fale, zaczął tonąć i wtedy zawołał: Panie, ratuj mnie.
Jesus immediately reached out his hand and took hold of him, saying to him, 'O you of little faith, why did you doubt?'
Jezus natychmiast wyciągnął rękę i wyciągnął go z wody, mówiąc do niego: dlaczego zwątpiłeś, o małowierny?
So the first thing I'd like to point out here is that after Peter took this step of faith out onto the water and succeeded for a little while, he slipped back into unbelief.
I pierwsza rzecz, na którą chcę zwrócić nam uwagę, to jest to, że w momencie, kiedy Piotr zrobił ten krok wiary, uwierzył i zaczął chodzić po wodzie, to potem szybko wrócił do niewiary.
But God was there to immediately save him.
Ale Bóg był tam, żeby natychmiast go uratować.
So as long as we take that first step, no matter what happens next, God will be there for us.
Dlatego jeżeli tylko zrobimy ten pierwszy krok, to bez względu na wszystko Bóg zawsze będzie na nas tam czekał.
The next observation here is that man's doubt, Peter's doubt, did not stop God from doing what he wanted to do.
Kolejna obserwacja jest taka, że zwątpienie Piotra nie powstrzymało Boga przed zrobieniem tego, co chciał zrobić.
In this particular case, I actually feel like it helped, oddly.
W tym momencie wydaje mi się, że to chyba pomogło.
Because for me, when I think about Peter, who has just walked on water,
Bo ja, kiedy myślę o Piotrze, który dopiero co chodził po wodzie
and he's standing in the presence of Jesus,
i stoi w obecności Jezusa
and then he starts to doubt because it's windy,
i potem nagle zaczyna wątpić, bo wieje,
that makes me feel a little bit better about any little doubts I might have here or there.
to ja się dużo lepiej czuję z moimi zwątpieniami, które od czasu do czasu miewam.
<laughs> But before we move on from this, let's make sure we don't miss one more important point.
Ale zanim pójdziemy dalej, to musimy się upewnić, że jeszcze jedna rzecz nam nie umknie.
What exactly did Jesus say?
Co dokładnie powiedział Jezus?
He called Peter, a man who literally seconds ago was walking on water,
On nazwał Piotra, który dosłownie sekundy wcześniej chodził po wodzie,
"you of little faith."
człowieku małej wiary.
So if we ever doubt that we have enough faith to do something,
Więc jeżeli kiedykolwiek wątpimy, że mamy wystarczająco wiary, żeby coś zrobić,
remember it only takes a little faith to walk on water.
to pamiętajcie, że troszeczkę tylko wiary potrzeba, żeby chodzić po wodzie.
But what if we have a little bit more faith?
Ale co, gdybyśmy mieli trochę więcej wiary?
In Mark 11:23 and 24,
W Marka 11, 23 i 24 Jezus mówi tak.
Jesus says, "Whoever says to this mountain, 'Be taken up and thrown into the sea,' and does not doubt in his heart, but believes that what he says will come to pass, it will be done for him."
Każdy, kto powie tej górze, rzuć się do morza i wierzy w swoim sercu i nie zwątpi, że to się może wydarzyć, to się stanie.
Therefore, I tell you, whatever you ask in prayer, believe that you have received it, and it will be yours.
Dlatego mówię wam, że o cokolwiek prosicie, wierzcie w swoim sercu, że już to macie, a otrzymacie.
And it's that simple.
I to jest takie proste.
Just pray and then believe, and nothing else can get in the way.
Módl się, a potem wierz i nic nie może stanąć ci na drodze.
It's just that second step, actually believe, can be a little tricky sometimes.
Tylko czasami ten drugi krok, żeby wierzyć, może być troszeczkę trudny.
And that's why we need to always be stretching our faith little by little.
I dlatego zawsze musimy rozciągać naszą wiarę po trochu.
Peter did not arrive at Jesus the moment he stepped out of the boat.
Piotr nie dotarł do Jezusa w momencie, kiedy tylko zrobił krok poza łódź.
He got there one step at a time.
Dochodził do Niego krok po kroku.
So we can all do the same.
I my wszyscy możemy to samo zrobić.
So I'd like us all to follow Peter's example today.
I chciałbym, żebyśmy dzisiaj wszyscy poszli za przykładem Piotra.
Try to think of something in your life that could bring you closer to Jesus.
Pomyśl o czymś w swoim życiu, co może cię zbliżyć do Jezusa.
Maybe for you, that is overcoming some obstacle in your way.
Może dla ciebie to jest przezwyciężenie jakiejś przeszkody, która jest na twojej drodze.
Maybe it's opening the door to some new opportunity.
Może jest to otwarcie drzwi na jakieś nowe możliwości.
Maybe it's even developing a relationship with somebody.
Może jest to nawet rozwinięcie relacji z jakąś osobą.
It's probably something small, something simple, like what Nikita was saying earlier.
Prawdopodobnie jest to coś małego, coś drobnego, tak jak mówił wcześniej Nikita.
But maybe not.
A może nie.
Maybe it's something that seems impossible to your rational mind.
Może jest to coś, co dla twojego racjonalnego umysłu wydaje się niemożliwe.
Maybe it's some mountain you need removed.
Może jest to jakaś góra, której musisz się pozbyć.
Whatever it is,
Cokolwiek to jest.
ask God for it in prayer and then believe that you have received it and persevere in that conviction to the end.
Proś Boga, aby to usunął, a potem wierz w swoim sercu, że On to już zrobił i wytrwaj, a będziesz to oglądać.
So let's all step out in faith onto that water.
Dlatego wszyscy wyjdźmy na tą wodę w wierze.
Let's take a little stroll on the sea,
Pochodźmy sobie, pospacerujmy po morzu.
and let's watch as mountains come crashing down into it.
I zobaczmy, jak te góry zaczynają tonąć.
Okay, thank you.